Dzień dobry, Tomek Kutera, Polygamia.pl. Przyszła zima, a przynajmniej tak wnioskuję po temperaturze, którą czuję na sobie. Czuję, że jest zimno i przyszła już późna jesień i liście lecą z drzew, liście lecą z drzew, też dzwonią szyby jesieny. Nieważne, więc <clears throat> co dziś ciekawego na Polygamii? Otóż zaglądam w mój tajemniczy notatnik i widzę, że przede wszystkim minął rok live'a w Polsce. Mamy taką rocznicę, nawet dokładnie rocznicę, bo nie dwurocznicę, ani trzyrocznicę, tylko jedną rocznicę, a więc rocznicę. No, pieprza strasznie. Polskiego live'a. Piotr Gnyp podsumował go w swoim artykule. Pytanie do was, jak live się sprawdza? Czy może cały czas korzystacie z angielskiego, bo wiem, że takie osoby też są. To interesująca sprawa. Na polskim live'ie ciągle nie ma sporej ilości rzeczy, więc co o nim myślicie? Co powinno się zmienić? Co wyszło, a co nie? To jest pytanie do was. Paweł Schreiber z kolei napisał, to jest tekst przepublikowany, znaczy republikowany przez nas z portalu, ze strony jawnesny.pl, z bloga właściwie. I Paweł Schreiber pisze tam o Morrowindzie, ponieważ zbliża się premiera Skyrima, więc postanowiliśmy przypomnieć ten tekst. No bo w końcu Morrowind to trzecia odsłona serii Elder Scrolls, a Skyrim to piąta i wygląda na to, że to będą podobne gry, mamy nadzieję, że stojące na podobnie wysokim poziomie. Poza tym, jeśli macie ochotę na coś trochę lżejszego, to firma Can't Stop Games na naszych blogach pisze o kawie i dlaczego kawa jest tak ważna dla polskiego game devu, więc tutaj coś lżejszego. Poza tym mamy także sporo wideo. Jest czwartek, ale już mamy politydzień, no bo jutro jest święto, więc jakby dzień wolny od pracy. Tydzień kończy się teraz, tydzień pracujący, więc politydzień również pojawił się dzisiaj. Na razie zdaje się, jakieś są problemy z tym politygodniem. Coś się zepsuło i bardzo staramy się to naprawić i na pewno naprawimy to w przeciągu najbliższych minut. Mam nadzieję, że tam się coś zacina w 4:46. Nie wiemy, dlaczego tak się stało, ale już pracujemy nad tym, żeby było dobrze, więc mam nadzieję, że kiedy już będziecie to oglądać, w sensie dniówkę, to już politydzień będzie działał bez problemu. Poza tym jest także <clears throat> najnowszy odcinek na kanapie, w którym Paweł i Konrad grają w Lord of the Rings War in the North, czyli Wojnę na północy. Myślę sobie, że ponieważ życie to wojna, więc dzisiejszy powrót do domu z uwagi na temperaturę będzie taką właśnie wojną na północy, a właściwie najbliższe parę miesięcy będzie taką wojną na północy, biorąc pod uwagę temperatury, które panują za oknem, ale Paweł i Konrad sprawdzają, czy warto sprawdzić War in the North, Lord of the Rings, Lord of the Rings, War in the North, in the North, in the Rings, Lord w koopie. Więc poza tym także koniecznie sprawdźcie to, co Marcin Jank napisał o braku szacunku gier dla upływu czasu. To interesujące, wiadomo, że mechanika gier jakby wymaga tego, żeby NPC czekał na gracza przez 4 dni, aż ten przyjdzie i wykona zadanie, ale czy nie fajniej by było, gdyby wszystko działo się w zupełnie rzeczywistym czasie? To pytanie, które zadaje Marcin Jank, a ja już mówię do zobaczenia w poniedziałek, bo oczywiście z uwagi na święto, o którym już mówiłem, 11 listopada, święto niepodległości, dniówki jutro nie będzie. Do zobaczenia.